Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj kolejny film o preparacie P O G, czyli Paint Oil Grease. Jest to nasz najlepszy odplamiacz na plamy pochodzenia ropopochodnego, olejowe i wszystkie, które są wrażliwe na rozpuszczalniki. Dzisiaj mamy plamę z oleju samochodowego. Ktoś się może zapytać, no dobrze, ale skąd w domu olej samochodowy? Słuchajcie, musicie sobie zdawać sprawę, że nie tylko w domu może być olej, ale też i przede wszystkim w samochodzie, w bagażniku na przykład. Może się rozlać, tak? W jaki sposób go usunąć? No właśnie tutaj przychodzi z pomocą Henspec P O G. Z naszych doświadczeń wynika, że jest to jeden z najbardziej takich ulubionych odplamiaczy wszystkich osób, które piorą tapicerki samochodowe. Właśnie dlatego, że tak fajnie usuwa olej samochodowy. Ok, przechodzimy do odplamiania. <clears throat> Rozprowadzamy preparat na kawałku plamy, tak żeby zobaczyć, czy on w ogóle nam tutaj zadziała. I przechodzimy do tamponowania. Tamponujemy ręcznikiem z mikrofibry. Niech on będzie biały, tak, żebyśmy widzieli, czy w ogóle jakiś jest transfer, czy ten preparat po prostu działa, bo to jest najbardziej istotne. Jest transfer. Tamponujemy do momentu, aż większość tej plamy przejdzie na mikrofibrę. Ok, teraz wypłuczemy plamę przy użyciu odkurzacza.
Jak widzicie, preparat P O G bez problemu poradził sobie z plamą olejową. Także jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z tapicerką samochodową, tak, tam gdzie się Wam po prostu rozlał olej samochodowy, w bagażniku, gdzieś na fotelu kierowcy, pasażera, jak najbardziej możecie wykorzystać Chemspec P O G. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli chcielibyście, żebym pokazał Wam jeszcze jakąś konkretną plamę, jak najbardziej zapraszam do komentowania. Cześć!